Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Jesteśmy ze zwycięzcą walki na Gromda dwadzieścia jeden, walki pomiędzy Polakiem a Niemcem, czyli zwycięski Piasek. Szybka robota, bardzo dobra walka, gratuluję.
Dzięki bardzo, witam wszystkich. Szybka robota, szybka robota miała być, miała być troszkę robota szybsza, ale najważniejsze, że jest, że jest wynik cztery zero. Nie, że ja wygrałem, tylko że wygraliśmy całą ekipą.
Wygrałeś też walkę całą ekipą, ale wygrałeś kolejny pojedynek, no bo wtedy z Chacią, no ta kontuzja, można powiedzieć, się wyeliminowała. Co byś wolał? Walkę z kimś innym na kolejnej Gromdzie, czy jednak rewanż z Chacią?
A, powiem wam, yy... ciężko powiedzieć, bo ja bardzo chcę tego rewanżu, bo chcę paru osobom pozamykać buzię, co twierdzą, że ja się tłumaczę, bo miałem gorszy dzień czy cokolwiek. Ja od, od wczoraj ten temat co chwilę wraca i wraca. Mam nadzieję, że tą gromdą już zamkniemy ten temat. Kto widział, to wie, jak wyglądała walka. Sam oglądałeś, nie będę się pytał o zdanie, ale widziałeś, kto prowadził walkę i kto se w tej walce radził, a kto nie. Jeśli taki rewanż będzie miał być, to ja go bardzo chętnie wezmę, a jeśli nie, ja też powtarzam, ja chcę się rozwijać i piąć do góry. Ja naprawdę chciałbym kiedyś dojść do walki z tym oto osobnikiem, czyli do, do walki o pas, jeśli oczywiście będzie dalej ten pas miał. I na tym mi, i na tym mi najbardziej zależy. A czy to będzie rewanż teraz, czy to będzie za rok, czy za dwa lata? Kiedyś pewnie i tak będzie ten rewanż. Mm, ale ja mam cel swój, ja się tego celu trzymam.
No myślę, że jeśli we wrześniu Mateusz nie będzie walczył w obronie mistrzowskiego pasa, to właśnie ten rewanż ty kontra Chacia mógłby być śmiało walką wieczoru.
Tak, tylko że ja we wrześniu nie zawalczę. Ja tak jak wspomniałem w ringu, ja mam strasznie rozwaloną lewą rękę. Mam problem z lewą ręką, muszę przede wszystkim ją zrehabilitować, muszę odpocząć i dlatego też zawalczyłem na tej gromdzie, bo chciałbym w końcu wakacje yy, mieć wolne. Cztery, te cztery lata wakacji z rzędu, cały czas trenowałem ciężko, cały czas się do czegoś przygotowywałem, czy do boksu, czy do boksu zawodowego, yy, czy do gromdy od dwóch lat, więc yy, chcę mieć te wakacje wolne, chcę odpocząć i prawdopodobnie grudzień wracam.
Wakacje wolne. Są już jakieś plany na jakiś wyjazd?
Nie, nie ma jeszcze planów. Plany na pewno za parę dni się pojawią. Na razie myślę o tym, żeby zobaczyć się pierwszego czerwca z synkiem na Dzień Dziecka, spędzić z nim fajnie czas, a później zobaczymy, co dalej.
Jak dzisiaj ocenisz y, tą twoją walkę pod względem twojego przeciwnika? Postawił jakiś większy opór niż się spodziewałeś, czy jednak pokazał to, o czym myślałeś, że tak będzie wyglądać to?
Nie, wiecie co, myślałem, że będzie wyglądało, wyglądało troszkę inaczej, ale bym powiedział, że myślałem, że będzie troszkę łatwiej. Nie, że było jakoś bardzo ciężko, ale Z racji tego, że widziałem, że strasznie zmienił mu się gabaryt od ostatniej Gromdy, to wiedziałem, że będzie statyczny, będzie mocno stał na nogach, poza tym mocno stał na tych nogach i myślałem poprzez to, jak ta walka zaczynała wyglądać, że będzie chciał...
O.
O, nie widziałem. I że, i że będzie chciał, będzie chciał mnie ustrzelić gdzieś tam z mocnej podłogi jakimś, jakimś sierpem, dlatego, dlatego musiałem wyczuć, z jakim krokiem wchodzi. No i mówię, a druga runda to już była kwestia czasu, bo widziałem, że popełnia ten sam błąd, który wyłapałem w pierwszej rundzie. No i wyszło jak wyszło, lewy sierpowy na głowie i jak zawsze przeciwnikom po lewym sierpowym się odechciewa walki.
Jakbyś mógł ocenić wszystkie swoje walki na Gromdzie, to dzisiejszą na jakim miejscu byś sklasyfikował?
Ciężkie pytanie. Ciężkie pytanie, ee, ciężkie pytanie, bo nie zrobiłem do końca tego, co chciałem zrobić. Mm, owszem, wynik jest, wynik jest jaki jest i jak zwykle gdzieś tam nie jestem porozbijany, na tym mi najbardziej zawsze zależy. Eee, ale wydaje mi się, że, że przeciwnik, nie wiem, czy może, na, na, że, czy może to nazwę, że był solidny, ale miał być na tyle solidny, yy, że mogę go śmiało gdzieś tam na pierwszym albo drugim miejscu plasować. Tak mi się wydaje.
Piasek, ogólnie jak dzisiaj podoba ci się Gromda? Bo oglądałeś trochę pojedynków przed twoją walką, oglądasz teraz po twojej walce. Jak byś mógł ocenić tą galę tak w skali od jeden do dziesięciu?
Na moje dycha, petarda, słuchajcie, nowy format, przede wszystkim ta walka drużynowa, to jest coś pięknego. Ja widziałem, jak ludzie, ja widziałem, jak ludzie bardzo, bardzo chcą tej walki, jak, jak, jak widzą te walki Polska-Niemcy, to była petarda. Uważam, że powinno być jeszcze więcej walk Polska kontra reszta świata, jak najwięcej, bo to jeszcze bardziej elektryzuje. To raz, a dwa, no jak widać, turnieje były coraz słabsze, często walki się nie odbywały, tak, walki wypadały, a jednak jak ktoś ma jedną walkę, to daje z siebie sto procent i wydaje mi się, że ten format chyba bardziej się sprawdza niż turnieje.
To może teraz Polska kontra, jakie państwo byś zaoferował tutaj?
Ja na pewno bym chciał, żeby, żeby ściągano zawodników z B K B lub B K F C, e, tak jak na przykład mój przeciwnik, no gdzieś tam walczył, czy w Gromdzie wygrał turniej, czy, czy walczył w innych organizacjach na gołe, na gołe pięści. E, I z tego co wiem, tak szybko nie przegrywał, więc jak widać Polska jak zwykle jest bardzo mocna i fajnie było, jakbyśmy mogli pokazywać to dalej, że Polacy versus inna organizacja e, trzymamy tak samo wysoko poziom, a nawet jeszcze lepszy niż oni.
Teraz widzimy walkę Kofi Kinga z Wasylem i Kofi King naprawdę pokazuje się z dobrej strony. Może to jest akurat twój kolejny rywal. Zagraniczna walka.
Kofi King, wiecie co, no wydaje mi się, że nie, no e, wiecie, gdzieś tam jestem w tym rankingu, e, Liczę na walki gdzieś tam z czołówką, a nie, a nie, a nie gdzieś tam patrzeć w dół. Yy, tym bardziej, no, że, że, że co, no Kofi chyba miał jedną walkę, tak? W Gromdzie?
Chyba tak, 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 tak.
Do tej pory przegraną, teraz ma z Wasylem. Yy, ja tak jak na początku musiałem brać każdą walkę i nie dyskutować, bo gdzieś tam byłem totalnie nieznany. No tak teraz już też mogę mówić, że no słuchajcie, mam ten rekord pięć jeden.
Wypracowałeś sobie to od zera.
I, i, też, I też gdzieś tam fajnie jakby rywale byli, byli z rankingu, tak? A, a nie żeby teraz cofać się w rozwoju. Zobaczymy oczywiście, kogo Gromda da, z tym wyjdę, ale zobaczymy, wszystko się okaże.
Piasek, co byś chciał powiedzieć widzom, którzy ci kibicowali?
Bardzo wam wszystkim dziękuję. E, jesteście dla mnie wielcy, jesteśmy, jesteśmy jedną wielką Polską, jednym wielkim narodem. Powinniśmy być jeszcze bardziej zjednoczeni, e, jeszcze większą jednością i zawsze e, wspierać i być za Polakiem.
Piasek, gratuluję i bardzo dziękuję za te słowa, które są słowami prawdy i warto się nim kierować.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki jeszcze raz, dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.